Nie wiemy wszystkiego o działaniu leków na nasze organizmy. Ale im dłużej stosujemy te substancje i im większe grupy pacjentów je zażywają, tym obraz staje się jaśniejszy. Odkrywamy, że niektóre środki mogą wywoływać zaskakujące efekty psychologiczne, a nawet wpływać na nasz charakter i zachowania. Paracetamol, brak wiary w sąsiada. Po paracetamol chętnie sięgamy, gdy dokucza nam ból. To lek łatwo dostępny, bo sprzedawany bez recepty. Jednak znieczula nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Spłyca empatię, obniża zaufanie, zmienia sposób, w jaki podejmujemy decyzje. Psycholodzy badający te skutki uboczne nazywają paracetamol wręcz lekiem antyspołecznym, ponieważ w subtelny sposób może zmieniać jakość relacji między ludźmi. Największe przeprowadzone do tej pory badanie na ten temat, opisane na łamach Nature, objęło ponad 3000 osób, które w ciągu miesiąca poprzedzającego doświadczenie zażywały z jakiegoś powodu paracetamol. Kanadyjski psycholog dr Ian Roberts z Uniwersytetu Toronto pytał, na ile w swoim odczuciu mogą polegać na sąsiadach, czy zwrócą się do nich o pomoc w potrzebie, czy czują się bezpiecznie, wracając do domu pustą ulicą. Sprawdzał także poziom społecznej integracji, czy czują, że przynależą do lokalnej społeczności, czy jest dla nich wsparciem. Okazało się, że i poziom społecznej integracji, i zaufanie do sąsiadów było najniższe u ludzi, którzy zażywali paracetamol codziennie lub kilka razy w tygodniu. I choć wyniki były przekonujące, dr Roberts przeprowadził jeszcze doświadczenie w laboratorium, którego uczestnicy po zażyciu dużej dawki 1000 mg paracetamolu grali w specjalną grę badającą poziom zaufania. Wyniki potwierdziły wnioski płynące z sondażu, największe zaufanie do innych mieli ci, którym leku nie podano. Tego skutku ubocznego nie ma w ulotce załączanej do opakowania leku. Podobnie jak tego, że paracetamol zmniejsza dyskomfort odczuwany przy podejmowaniu trudnych decyzji, NP. Przy sprzedaży osobistych rzeczy po zaniżonej cenie. Co gorsza, obniża również empatię, zdolność współodczuwania cierpienia i radości innych ludzi.
Także to działanie potwierdzono w eksperymencie, w którym podawano dużą dawkę paracetamolu w płynie i po upływie godziny proszono uczestników o przeczytanie poruszającego opisu sytuacji przytrafiających się innym osobom. Tym razem naukowcy wykorzystali rezonans magnetyczny do skanowania mózgu. Paracetamol obniżał aktywność tych jego partii, które zarządzają empatią, przedniej części wyspy i zakrętu obręczy. Paracetamol między innymi działa na układ serotoninowy, a serotonina jest jedną z substancji wpływających na naszą podatność na ból. Ten neuroprzekaźnik ma także wiele innych różnych funkcji, odgrywa rolę w uczeniu się i zapamiętywaniu, zmianach nastroju, odczuwaniu bólu, pracy jelit czy funkcjonowaniu układu sercowo-naczyniowego. Ponadto przyjmując ten lek, musimy pamiętać, że działa także na centralny układ nerwowy, więc można spodziewać się różnego typu działań niepożądanych, wyjaśnia dr Hub. Jarosław Woroń, farmakolog kliniczny zajmujący się działaniami niepożądanymi leków w Zakładzie Farmakologii Klinicznej Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. STATYNY, piracka jazda samochodem. Statyny obniżają poziom cholesterolu we krwi, przeciwdziałając zawałom i udarom mózgu. Od pół wieku są w powszechnym użyciu, między innymi dlatego, że są dobrze tolerowane przez organizm. Rośnie jednak liczba dowodów na to, że wywołują też zaburzenia nastroju, kłopoty ze snem i gorszą percepcją, a nawet zmiany osobowości. Często widzą to tylko osoby z rodziny lub najbliżsi współpracownicy. Dr Beatrice Gołąb z Uniwersytetu Kalifornijskiego w San Diego od lat bada skutki uboczne statyn. W tym celu założyła stronę internetową, na którą każdy może zgłosić zaobserwowane u siebie zmiany. Wśród 324 e-maili, które dr Gołąb otrzymała, co trzeci informuje o depresji, lęku lub zwiększonej drażliwości. Z kolei w przeprowadzonym przez nią sondażu, z 843 pacjentów 2/3 narzekało na zwiększony niepokój i gwałtowne zmiany nastroju, zaś pozostali na pogarszające się objawy depresji.
Statystyki. Preparaty dostępne bez recepty. Spożycie leków przeciwbólowych w Polsce 89%. Polaków regularnie zażywa leki dostępne bez recepty, często niepotrzebnie substancje przeciwzapalne i przeciwbólowe, takie jak paracetamol, są jednymi z najczęściej zażywanych przez pacjentów na własną rękę. Z raportu Najwyższej Izby Kontroli wynika, że Polacy kupują ich więcej niż NP. Holendrzy, Włosi czy Ukraińcy. Są powszechnie dostępne, nie tylko w aptekach, ale również na stacjach benzynowych i supermarketach, można je kupić w dowolnych ilościach bez recepty. Paracetamol i leki o podobnym działaniu bywają przyjmowane zbyt często i w zbyt dużych dawkach. 123.